Nie stać cię na jeden z najdroższych telefonów komórkowych na rynku? Nie szkodzi. I tak możesz go mieć. Wystarczy tylko znaleźć hojnego sponsora lub pracodawcę, tak jak urzędnicy Ostrołęckiego Ratusza, którzy przy okazji wymiany służbowych telefonów komórkowych dostaną takie telefony, jakie im się wymarzyły, wedle własnego widzimisię. Mateusz Wróbel.
Który z telefonów pan sobie wybrał?
Żaden.
Zastanawiam się, jaki telefon by dla pana pasował bardziej podoba z tych.
Osobiście żaden mi się nie podoba.
Może jakiś inny telefon, nie wiem, z nawigacją. Użyli państwo takiej furtki.
To nie jest furtka, tak?
Doszło do pewnego nadużycia, zamówiono konkretne modele.
Dlaczego akurat taki telefon ktoś sobie wybrał? I kto?
Zajmować się uwagą.
Urzędnicy zorganizowali sobie koncert życzeń na to, jaki kto chce telefon. Tak to wygląda, proszę zobaczyć.
Ale to jest, nie, to tak wygląda, a ja wyglądam jak Schwarzenegger.
Drogie telefony. Porównanie prezydenta Ostrołęki do byłego już gubernatora Kalifornii wcale nie jest takie nietrafione. Chodzi o telefon, jakiego używa muskularny aktor. To BlackBerry. Dokładnie taki, jaki znalazł się pośród innych, bardzo drogich telefonów komórkowych zamówionych przez Urząd Miasta Ostrołęki. Zamówionych zdaniem ekspertów w sposób nie do końca zgodny z prawem zamówień publicznych, bo żaden z urzędników nie potrafił uzasadnić, czego wymaga prawo, dlaczego wybrał sobie akurat taki drogi telefon.
Przetarg powinien być rozpisany w dużym stopniu ogólności. W tej sytuacji, gdzie zostały wymienione modele telefonów, widać, że doszło do pewnego nadużycia, że sobie ten zamówiono konkretne modele.
Przetarg rozpisany przez urzędników z Ostrołęki na służbowe telefony zdaniem ekspertów wygląda co najmniej dziwnie. Zamiast wskazywać na konkretne funkcje, tak jak urzędnicy powinni to zrobić zgodnie z prawem, wskazano na konkretne modele telefonów, czego robić nie można. Konkretnie na bardzo drogiego iPhone'a i równie drogiego BlackBerry.
Chcę mieć najnowocześniejszy telefon. Ja im się wcale tym absolutnie nie dziwię, no ale, no ale może nie za państwowe pieniądze.
Jakby pan tylko mógł zerknąć, to jest dokument, który znalazłem u państwa na stronie, specyfikacja przetargowa, zamówienie, tele... zamówienie telefonów. I zastanawiam się, który z telefonów pan sobie wybrał.
Żaden.
To może iPhone'a pan by chciał. iPhone'a.
Piękny Ale mam telefon z jabłkiem. Mam.
Osobisty doradca prezydenta Ostrołęki telefon owszem posiada, ale nieco stary, taki, który wymaga wymiany, podobnie jak służbowe telefony innych urzędników. Stąd przetarg na nowe aparaty. Pytanie tylko, dlaczego te z najwyższej półki i pytanie, dlaczego akurat te? Jakie ma uzasadnienie pod względem przydatności i funkcjonalności dla gminy?
Nie znam się na telefon. Nie znam się. Nie znam się na telefon. Mój telefon służy mi do codzienności.
Funkcjonalność reprezentatywna?
Nie, nie, ja mam zwykły telefon i takim się posługuję. Nie rozumie pan tych prostych rzeczy? To jest telefon Nokia E sześćdziesiąt sześć. Służy mi do Zadzwonienia i odbierania telefonu.
To w jakim celu zostały wskazane tutaj tak drogie telefony?
Prosta rzecz. Nie wiem.
iPhone cztery S, BlackBerry.
Nie wiem, czy by został wskazany. Ja, ja nie zajmuję się zamówieniami publicznymi.
Prezydent, pokazując nam swój stary telefon, chce nas chyba wprowadzić w błąd, bo doskonale wie, że niebawem dostanie nowego, bardzo drogiego smartfona, podobnie zresztą jak jego współpracownicy.
Proszę pana, to są telefony dla kadry kierowniczej, dla prezydentów i bardzo się dziwię, że zadajecie państwo takie pytania.
Mhm. To są tele, telefony dla prezydentów.
Oczywiście, dla kadry kierowniczej. Tak. Takie chcemy specyfikacji, bądź równoważne.
Ale dlaczego akurat te?
No bo akurat jest to kadra kierownicza. Zdajcie sobie sprawę, że iPhony, niestety, ludzie wyjeżdżają w teren, potrzeba chyba dużego.
Uzasadnienia, które w dokumencie musi być, a którego nie ma, dlaczego modele z najwyższej półki próżno szukać w przetargu, można się tylko domyślać. I tak na przykład ten model reklamowany jest między innymi jako prawdziwe centrum multimedialnej rozrywki. Jest gratką dla miłośników gier, ma dotykowy wyświetlacz, dwie kamery i nagrywa filmy w jakości H D. Telefon wręcz wymarzony dla urzędnika. Dodajmy, telefon za publiczne pieniądze.
Będę mógł zaprezentować kilka modeli telefonów, które znalazły się w specyfikacji. Między innymi taki.
To pan jest przedstawicielem handlowym, tak?
Nie, ja nie jestem przedstawicielem handlowym. Różne z tych telefonów pojawiły się w specyfikacji przetargowej.
Dobrze.
Dlaczego akurat y, jedne z droższych?
Postępowanie przetargowe zostało przygotowane z, zgodnie z obowiązującą ustawą o zamówieniach publicznych.
Mhm. Proszę, to jest opis przedmiotu zamówienia. Niewątpliwie na tej stronie jest coś, co powinno budzić pańskie zastrzeżenia.
Wszystko w tym opisie jest w porządku.
Nie tak bardzo w porządku, skoro eksperci mają nieco odmienne zdanie. Bo po pierwsze, wskazywać konkretnych modeli nie można. Po drugie, cena za każdy z zamówionych telefonów będzie również jak telefon z wyższej półki. A przypomnijmy, mamy tu do czynienia z wydawaniem publicznych pieniędzy.
iPhone na wolnym rynku kosztuje około dwa i pół tysiąca złotych brutto. Te telefony i tak wchodzą w, w wartość tego, tego kontraktu, więc jest to szalenie, szalenie dziwna konstrukcja.
I jak zwykle w takich przypadkach diabeł tkwi w szczegółach. Proszę tylko spojrzeć na ten zwrot lub równoważny. Brzmi całkiem podobnie jak słynne na całą Polskę za wywołanie afery Rywina sformułowanie sprzed lat lub czasopisma.
Jeśli chodzi o kwestię używania nazw, to przypominam Państwu, że ustawa Prawo zamówień publicznych na to pozwala, tylko jest takie postanowienie, że należy użyć określenia równoważne, tak? Wskazać parametry, które będą zbliżone do tego, czego żąda zamawiający.
Dlaczego? Mhm. Rozumiem, że, rozumiem, że w tym konkretnym przypadku użyli państwo takiej furtki, żeby nikt nie mógł niczego zarzucić.
Proszę pana, to, proszę pana, to nie jest furtka, to nie jest furtka. Myślę, że nie, nie, nie możemy tego w ten sposób y, Jakoś uogólniać. To nie jest furtka, tak?
Wiemy doskonale, że nie ma telefonów równoważnych. Jeżeli mamy najnowszego iPhone'a czy nowe BlackBerry, wówczas nie ma absolutnie telefonów równoważnych, chyba że ma się różnić jedynie kolorem. Więc to jest tylko po to, aby do Urzędu Zamówień Publicznych móc powiedzieć, że nie został określony bezpośrednio jeden numer telefonu, bo dopuszczono również inne analogiczne, tylko że tych innych analogicznych nie ma.
Na pewno nie wyobrażam sobie tak skonstruowania przetargu, żeby, albo inaczej, potrzeb nawet samorządowców, że musi to być kolejnie, koniecznie iPhone, więc jest to naprawdę coś, coś bardzo, bardzo dziwnego.
O sprawie przez nas zostało poinformowane Biuro Kontroli i Skarg Ostrołęckiego Ratusza, ale przekazane przez nas informacje nie spotkały się z dużym zainteresowaniem.
Nie wpłynęła do nas taka skarga.
Mhm. A ja, ja mogę taką skargę złożyć?
No, <laughs> proszę pana, może pan.
Skargi oczywiście składać nie będziemy. Mamy tylko nadzieję, że sprawie dokładnie przyjrzy się poinformowany przez nas Urząd Zamówień Publicznych. Mateusz Wróbel, Ostrołęka.